Widzowie, witam was na słynnym serwerze od Dranhisa, y, Blukera i Utopika. Oznaczę ich w opisie. I to jest Pyk M C. Wbijajcie na ten serwer, no bo jest fajny serwer, tylko ludzie na tym serwerze są totalnie niefajni. Pff, nie no, serio oni są niefajni. Ja sobie sobie grałem normalnie, znaczy sobie grałem. No i y, nagle przychodzi jakiś gościu, co nie? Znaczy y, y, wyszedłem sobie na strefę P V P w tym, y, w endzie, no i, no i gościu mnie zabił, no czemu? No ale to, to nie jest odcinek o smuceniu się, to jest odcinek, y, w którym będziemy zamieniali się w totalnego prosa na tym serwerze. To jest pierwszy odcinek na tym y, kanale, mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik. No i wbijajcie jeszcze, subskrybujcie, bo wbijamy sto subów. No i dobra, no i teraz oczywiście bierzemy y, kit, czy ej no, dawaj kit. No i bierzemy darmowy kit gracza i idziemy. W sumie tutaj są, y, tutaj ten, y, ten człowiek, y, wszyscy tutaj zbierają itemy totalnie, totalnie w ogóle z jakichś kitów. Z kitów, w sensie, że kit, co nie, wpisujesz kit i tutaj masz darmowe itemy. Bardzo bym chciał to mieć, ale oczywiście tego nie mam przez jakiegoś gościa. <laughs> No dobra, no idziemy na jakieś losowe kordy. No i będziemy w sumie się trochę wzbogacali. Czekajcie na drugą część z tego odcinka oczywiście. Dobra, idziemy na ten. Jak to się... Czekajcie, bo jest jakiś Hobson. Może z tego Hobsona można coś dostać. Nie wiem, no muszę zobaczyć tego Hobsona. Nie wiem, co to ten Hobson, ale muszę go zobaczyć normalnie. Znaczy raz już byłem na tym Hobsonie, ale nic nie dostałem z tego Hobsona i mi bardzo smutno jest. No dawaj, no proszę, no Hobson, wierzę w ciebie. Hobson, dawaj, trafię cię, trafię cię. Aha, dobra, <laughs> czyli jednak się nie wzbogacę. Super. Dobra, dawaj, gościu, wierzę w ciebie, Hobson, no. Teraz muszę trafić tego Hobsona, no i widzimy się, jak trafię Hobsona.
Dobra, widzowie, nie, ja go nigdy nie trafię. Ja go nigdy nie trafię, tutaj nic nie dostanę. Czy... Nie, no co oni robią? Zapomniałem czegoś. Czekajcie, zapomniałem czegoś, bo ja mam w sensie w tym... Yy, jak to się... W Ender Chestie mam te rzeczy, co nie? No i będę... Yy, wezmę sobie te rzeczy, żeby, żeby się wzbogacić. Ja już myślałem, że nie mam. Dobra, tutaj biorę spodnie oczywiście i patrzcie, jaki jestem silny. I tutaj wystawimy to wszystko, tutaj też to wystawimy. Wystaw jeden i robimy wielką przecenę za trzydzieści kasy. A co tam, kupujcie to, no. No kupujcie, no proszę, no. Ja was proszę normalnie, kupcie. Mam nadzieję, że mi dacie jakieś itemy, co nie? No dajcie mi itemy, dajcie mi itemy. Jak tutaj będzie ktoś. Dobra, ja idę się teleportować na losowe koordynaty i ja wam podszybszę, no i tutaj macie ja, jak się teleportuję i zbieram różne rzeczy. Na tym serwerze nawet trudno jest w sumie drewno zebrać. <laughs> Czemu mnie tepnęło do wody? No panie, no. Proszę pana, dobra, idziemy tutaj do góry. Idziemy na tym wspaniałym serwerze. Na tym serwerze ludzie są tacy mili. To jest najlepszy serwer na świecie, widzowie. Najlepszy serwer. Normalnie... Nie, no nie. Dawaj, mamy drewno. Wow! Ale fajne rzeczy, patrzcie, mam bruk. To jest, podstawowe rzeczy są tutaj takie trudne. Podstawowe rzeczy są takie trudne do zebrania, że to jest normalnie, ja się cieszę z tego bardzo, widzowie. Ja się z tego bardzo cieszę. Jej, ale szybko się sprzedało, widzowie, jestem bogaty, czekajcie. Rynek, dobra. No i co tutaj mamy fajnego do kupienia? Jakieś rzeczy fajne mamy tutaj? Jakiś miecz tutaj mamy. Jakiś... Co to jest? Czemu to jest takie... No, nie no, to jest takie drogie. Dawaj ludzie, jak nie wiem, jak znajdzie ten film Dranhis, to powiedz, ile jest warte są na, tak naprawdę te rzeczy, bo naprawdę. No dobra, no dawaj, bierzemy jakieś fajne rzeczy tutaj, szukamy. Aha, co to jest? Czemu? To jest tak na wykończeniu, a takie drogie. Gościu normalnie. Dobra, bierzemy jakiś fajny miecz, pierwszy lepszy, żeby oczywiście ludzi y, trafiać, co nie? Pierwszy lepszy miecz bierzemy, żeby ludzi trafiać. No i dobra, no. Szukamy tutaj różnych rzeczy i będziemy robili trapy różne. Mam nadzieję, że się uda nam w ogóle. Nie, no nie, nie uda nam się. Wiem, że nam się...
Jaki fart! Jaki fart! Ja sobie oczywiście odbiorę kit gracza, żeby mieć nieskończoność jedzenia. <laughs> Ale to śmieszne. Dobra, no nie wiem, tutaj w kopalniach nic nie można znaleźć, nawet drewna nie można znaleźć. Mam pomysł. Syky, sklep. O. Sklep z przedmiotami. Yy, drewno. dziesięć sztuk. Kup. O. Patrzcie, widzowie, jakie mam dużo rzeczy. Patrzcie, nie, no nie. Patrzcie, mam już drewno, słuchaj. Mam drewno, mam podstawowe rzeczy. Ja powinienem się bardzo cieszyć, widzowie. Ja się tak cieszę, słuchaj. Tak się cieszę, a nawet nie mam normalnej zbroi. Nie, no nie. Nie mam nawet normalnej zbroi. Dobra, i znowu wpadłem do dziury jakiejś. Czemu wpadłem znowu do jakiejś dziury? No powiedz mi. Dobra, idziemy tutaj, nie wiem, jakąś bazę zrobimy. Wkopiemy się pod ziemię tutaj. Dobra, ej, ale fajnie tutaj się tak wkopu... To jest największy problem Pyk M C. Pozdrawiam ciebie, Pyk M C, słuchaj. Wkopujesz się gdzieś, no i ciebie pff, do wody normalnie daje. No czemu? Powiedz mi czemu, ja nie chcę do wody wskakiwać. Panie, dobra, idziemy, tutaj podnosimy się. Tutaj deskami nie mogę się podbudować, bo tutaj jest bardzo złe podbudować się deskami, bo deski są tak cenne, słuchaj. Deski są chyba warte jakieś pięćdziesiąt dolarków tutaj. Ej, wiecie co? No nie no. O! <laughs> Jak to wygląda? Zobacz, ktoś sobie tutaj ten, ktoś sobie tutaj się patrzy i takie, co? Deska za dwadzieścia dwa mi-, w sumie to jest uczciwa cena, widzowie, to jest taka uczciwa cena. Serio, tutaj tak trudno znaleźć jest drewno. No dobra, no idę szukać jakiejś fajnej bazy. Nie będę się tutaj już wydurniał i was zanudzał, bo ja wa-, się tak wydurniam. No, proszę cię, no. No i ja chyba nie będę nic gadał, będzie cicho, puszczę muzyczkę. No i będę szukał bazy, widzowie. No to tutaj słuchajcie sobie muzy-, muzyczki, ale ja się przestraszyłem, że to jakiś gracz. Ej, ale fajna ekspiarka w sumie z tego mogłaby być. Dobra, no już się nie wydurniam, idę szukać jakiejś bazy, no i widzowie, wyciszam się, no i puszczam muzyczkę.
E, widzieliście to? Czemu to drewno, znaczy ta, ten bruk tak się nagle tak, nie wiem, tak pojawił. Widzieliście to? Muszę to postawić. Znowu. Ej, co jest? Widzicie, jak mi się szybko exp nabija? Patrzcie, jak mi się ten exp nabija. Patrzcie, ósmy level jest, no i dziewiąty jest za kilka sekund. Ej, co jest? Ale to jest niemożliwe, słuchaj, panie. Dobra, odbieramy sobie oczywiście kit. No i będziemy sprzedawać rzeczy, żeby... Nie, no to jest... Nie. Sprzedajemy bruk normalnie. Wystaw... Yy, wystawiamy sobie, nie wiem. Ja czekam, kiedy będę miał stack. Może ktoś będzie chciał bruk i zarobię przez to bardzo dużo. Mam nadzieję. Zarobię dużo przez bruk normalnie. Dobra. Wystaw sześćdziesiąt cztery. Wystawiamy, myślę, że za sześćdziesiąt cztery, bo bruk nie jest tak... A dobra, jest, jest bezwartościowy, dobra. <laughs> Dobra, no to sobie tutaj zbieramy, kopiemy dalej. Może ten, ten surowiec jest nie, nie bezwartościowy. Dobra, panie, spawnujemy to. No i dobra, kopiemy się, no i idziemy robić tu gdzieś bazę i później będziemy robić trapy. <laughs> No i normalnie, kto sojusz T P A? No dawaj, no kto sojusz T P A? Nie, <laughs> ale to głupie, dobra, no widzowie. Spawnujemy tutaj oczywiście pochodnie, no i... Wow, żelazo, co jest? Czekaj, pochodnia, że... <laughs> Ale mi się śmiać zachciało. Co to jest? Ej, patrzcie, mam tutaj żelazo i jestem już bardzo bogaty normalnie, widzowie. Jestem bardzo bogaty, jestem bardzo bogaty, słuchaj. Panie, jestem bogaty. Ej, co jest? Mam shulker boxa. Co jest? Mogę shulker...
A. Aha. Dobra. Aha. Dobra, no tutaj sobie bazy nie zrobię, albo zrobię jednak. No patrzcie, jakie to żelazo było fajne. Patrzcie, ile że... żelaza. Dobra, tutaj spawnujemy pochodnie, więcej pochodnie. Może tu będą jakieś diamenty, widzowie, ej. Tylko czemu jestem y, cztery tysiące kratek od spawna prawie, a tutaj jest dalej rozwalone wszystko. No powiedz mi, panie, no czemu tu jest wszystko rozwalone? Dobra, widzowie, no to już będzie koniec odcinka. Czekajcie na kolejną część, część tego odcinka. Myślę, że będzie kolejna część, jak będę się wzbogacał. No zostaw mnie, creeperze, no. Myślę, że będzie kolejna część, jak będę się wzbogacał. Nagram na pewno kiedyś, nie wiem za ile dni, ale nagram i mam nadzieję, że wbijecie na tą drugą część. No i widzowie, no pa pa.